Czy uważają Państwo, że Kalisz jest dobrze przystosowany dla osób niepełnosprawnych?
No niezbyt, niestety, ale nie.
Niezbyt. Aha. A na przykład...
Zbyt mało jest zejść na wózki, do samochodów tak samo nie są przystosowane.
Mhm. Mhm. Czy uważają Państwo, że takie budynki, jakieś ratusze, urzędy miasta są dobrze przystosowane dla osób niewidomych i niesłyszących?
Nie, raczej nie.
Czy nie? A co by można zrobić, żeby były lepiej?
Przede wszystkim to zmiany budowlane, bo przede wszystkim nie ma wind, to są przeważnie stare budynki, nieprzystosowane do takich czynności i nawet wtedy, kiedy się oferują jakąś pomoc inwalidom, to na ogół to polega na tym, że ktoś na migi próbuje się jakoś z nimi porozumieć i coś tam załatwić, ale to nie wyczerpuje sprawy i na pewno nie tylko tacy ludzie, ale i starsi mają też kłopot z dotarciem do urzędów, które mają wiele pięter i wczłapanie się gdzieś na górę to jest dla nich na pewno problemem.
Mhm. Mhm. Co można by zmienić w naszym mieście, żeby takim osobom się lepiej żyło?
No, przede wszystkim usprawnić ruch. Wystarczy popatrzeć na Podmiejską, co tu się dzieje.
Mhm.
Jeżeli władze miasta nie pomyślą o w ogóle drugim paśmie tutaj na Podmiejskiej, to tu któregoś dnia to w ogóle zablokuje się to na amen. To jest w ogóle straszne.
Mhm.
Przede wszystkim obwodnica też by się przydała dla takich samochodów dookoła. No to nie ma o czym nawet mówić, bo w Kaliszu jest po prostu za dużo pojazdów i jest zatłoczone.
W jaki sposób można naprawić otoczenie wokół nas, żeby osobom niepełnosprawnym lepiej się żyło?
Więcej pojazdów dla wózków.
Mhm.
Lepsze chodniki. Nie wiem jeszcze co. Co jeszcze, Amelka? Ty wiesz lepiej.
Nie wiem.
Bo ty masz koleżankę taką w klasie, nie? No.
Żeby o nich się troszczyć.
Żeby się troszczyć o nich, nie? No.
Mhm.
No. Chyba to najważniejsze, nie?
Mhm.
I kultura, o,
I żeby
Mhm.
tym bardziej.
pomagać.
I pomagać, tak?
W jaki sposób na przykład my możemy pomóc takim osobom?
Pomóc można wyręczając ich w załatwianiu pewnych rzeczy, których można wyręczyć, albo oferując pomoc, opiekę wtedy, kiedy oni muszą dotrzeć do tego urzędu, żeby nawet ściągnąć jakąś pomoc z góry, poprosić urzędnika, żeby jakoś to zdalnie załatwił. A tak, no to każda pomoc chyba dla ludzi, którzy mają jakieś problemy ze zdrowiem, jest wskazana i potrzebna, nawet ze względu na to, że potrzebują towarzystwa czyjegoś.
Jakie przeszkody napotykają osoby niewidome w takim codziennym życiu?
W naszym mieście.
No na pewno infrastruktura, przede wszystkim infrastruktura, brak infrastruktury, no, wysokie krawężniki, nierówna kostka, często chwasty wystające, przede wszystkim to, bo tak to miasto Kalisz to i przystanki, i autobusy to wszędzie są audio.
Mhm. No tak.